Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony WiewiorQ, a dzisiaj pokażę, na jakim evencie najbardziej opłaca się grać. No to co, zaczynamy. Dobra, i uwaga, uwaga, za chwilę Gingerbread Town event się zaczyna. To będzie pierwszy event, który przetestujemy. Na pewno wiem, że na tym evencie da się zdobyć dużo cukierków i na jakieś brainroty chyba, więc dobra. A, powróciło nas niestety. No może zobaczymy sobie, jak ten trade wygląda.
Gangster Futera.
Ej, fajnie ten trade wygląda. Wcześniej mieliśmy 35 cukierków, więc zdobyliśmy 265. Ej, no to fajna, fajna liczba i brainrota i zdobyliśmy. Więc dobra, widzimy się za godzinkę. I teraz drugi event. I w ogóle tutaj widzę, że został dodany nowy Donkey Turbo Express za 1500, więc fajnie. Więc dobra, już sobie tutaj odbierzmy gifty. Moim zdaniem jak na razie to jest najbardziej OP event, ponieważ jak lecicie stricte pod Candy Cane, to z tych samych prezentów musicie zdobyć 500 aż. Plus jeszcze elfy, więc tak 600 z Candy Cane'ów. A jak tylko patrzycie na brainroty, to jeszcze możecie takie brainroty jak Naughty Naughty, tam jakieś inne też możecie kupić, więc jak na razie to jest najbardziej OP event. Czyli... I mamy event, więc wyleciała taka ballerina peppermentina, ale o tym, że taki średni dork to jest ten Tralalero. Więc tutaj fajnie da się zdobyć. No i teraz zobaczymy, ile cukierków wyfarmimy. To może skupię sobie Lucky Blocka. Może jakiś trade siądzie. Uwaga, uwaga, event się skończył, czekajcie. Zarobiliśmy, czekaj, tam dałem 5, więc tutaj mamy 192, więc najgorzej, bo na tym nowym evencie zarobiliśmy chyba o 70 więcej około. No i Brainrot też był taki średni, bo na przykład North Polu to tam najsłabszy Brainrot tyle dawał. Ale no to co, może przejdziemy sobie do podsumowania. Najgorszym eventem był oficjalnie Winter Hour. Drugie miejsce zajmuje ten Gingerbread Town, który jest tutaj już. No fajny, ma bardzo fajny efekt, ale i tak tu brakuje dużo, bo zarobiliśmy chyba 250 około. I top 1 North Pole zarobiliśmy chyba z 300, ale na spokojnie da się z 600 zarobić. Więc to na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa widzowie!